Czy naprawdę nie widzicie tej różnicy? Szczepkowska mówi to na głos. Joanna Szczepkowska, legendarna aktorka i publicystka, która od lat nie boi się zabierać głosu w najważniejszych sprawach państwowych, po raz kolejny wywołała medialne trzęsienie ziemi swoim najnowszym wpisem w mediach społecznościowych. Artystka, znana z bezkompromisowych opinii i niezwykle celnych diagnoz społecznych, tym razem postanowiła dokonać brutalnego porównania dwóch najważniejszych postaci na polskiej scenie politycznej, premiera Donalda Tuska oraz prezydenta Karola Nawrockiego. Szczepkowska, która od momentu zaprzysiężenia Nawrockiego w sierpniu 2025 roku regularnie punktuje jego potknięcia, tym razem nie gryzła się w język, nazywając urzędującą głowę państwa nadętym i pustym sztywniakiem. Jej wpis, pełen pasji i bolesnej szczerości, stał się manifestem tej części opinii publicznej, która z narastającym niepokojem obserwuje styl sprawowania władzy przez byłego szefa IPN, zarzucając mu brak elementarnej kultury politycznej oraz dyplomatycznego obycia. W swojej publikacji Joanna Szczepkowska wyraziła głębokie niezrozumienie dla części społeczeństwa, która zdaje się nie dostrzegać fundamentalnych różnic wizerunkowych i merytorycznych między Tuskiem a Nawrockim. Aktorka podkreśliła, że o ile inteligencja, ogromne doświadczenie polityczne czy biegłość w zawiłościach międzynarodowej dyplomacji to cechy, których przeciętny odbiorca nie musi analizować na co dzień, o tyle istnieją widome i oczywiste znaki, które powinny rzucać się w oczy każdemu obserwatorowi. Ja naprawdę nie mogę zrozumieć, jak można nie widzieć klasy i kultury Donalda Tuska i różnicy między nim a nadętym i pustym Nawrockim, napisała artystka, uderzając w sam fundament prezydenckiego wizerunku. Szczepkowska odrzuciła przy tym tezę, jakoby polskie społeczeństwo było głupie, wskazując raczej na potężną siłę manipulacji, która bazując na chwytliwych hasłach, potrafi przesłonić ludziom rzeczywisty obraz polityka. Dalsza część wpisu Szczepkowskiej to seria niezwykle bolesnych dla obozu prezydenckiego porównań. Aktorka zauważyła, że choć ludzie widzą i słyszą obu liderów, to mechanizmy socjotechniczne stosowane przez prawicę sprawiają, iż cechy negatywne są przedstawiane jako atuty. Dla artystki Karol Nawrocki pozostaje jednak postacią pozbawioną głębi, której jedynym atrybutem jest sztuczność i wybujałe poczucie własnej wartości. Szczególną uwagę zwróciła na sposób bycia prezydenta, określając go mianem wyszczerzonego sztywniaka z nadętym ego. To sformułowanie błyskawicznie stało się wirałem, prowokując setki komentarzy od wyrazów pełnego poparcia ze strony przeciwników Nawrockiego, po ostre ataki zwolenników prezydenta, którzy zarzucają aktorce elitaryzm i brak szacunku dla demokratycznego wyboru Polaków. Joanna Szczepkowska zakończyła swoją refleksję w tonie nadziei, wyrażając głęboką wiarę w to, że popularność Karola Nawrockiego zacznie wkrótce gwałtownie topnieć, gdy tylko opinia publiczna przejrzy na oczy.
Jej głos w debacie publicznej u progu 2026 roku jest dowodem na to, że polskie środowisko artystyczne nie zamierza przechodzić do porządku dziennego nad nowym stylem prezydentury, który Szczepkowska utożsamia z arogancją i pustką merytoryczną. Czy jej ostre słowa staną się iskrą, która zmieni postrzeganie Nawrockiego przez niezdecydowanych wyborców? Jedno jest pewne, aktorka, która niegdyś ogłosiła koniec komunizmu w Polsce, dziś z tą samą determinacją ogłasza walkę o klasę i kulturę w najwyższych kręgach władzy, nie dając prezydentowi ani chwili wytchnienia w jego medialnej aktywności.